Cześć widzowie! Johnny Blaze jest najlepszym i najpotężniejszym z Ghost Riderów, co pozwoliło mu objąć piekielny tron. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, w jaki sposób Ghost Rider stał się królem piekła. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Wszystko zaczyna się od tego, kiedy Doktor Strange użył magii, aby przywrócić doszczętnie zniszczone Las Vegas, ale ku jego zdziwieniu przypadkowo otworzył magiczne bramy, które okazały się być wrotami piekieł, przez które Mephisto dokonał inwazji na ziemię, wysyłając na nią swój piekielny hotel Inferno, w którym często zbierały się demony. Przez tą katastrofę Wong obmyślił plan, jak temu zapobiec i w tym celu zebrał Synów Północy, czyli dziewięć istot związanych z okultyzmem, jednak na wezwanie Wonga przybyła druga generacja synów, w której skład wchodził mister Knight, Asa Bloodstone, doktor Voodoo, Man-Thing, Iron Fist i oczywiście Ghost Rider, więc nie było ich dziewięciu, a sześciu, co na pewno mocno ujęło całej potędze małej grupy Synów Północy, aczkolwiek na koniec wszystko wyszło dobrze. W tym momencie Ghost Rider odgrywa niesamowitą akcję, ponieważ tak jak chciał Wong, Ghost Rider poszedł walczyć z Mephistem jeden na jednego, przy czym tak jak się spodziewano, Mephisto zdjął klątwę ducha zemsty z Johnny'ego, bez problemu go zabijając i wysyłając do piekła. Z kolei w piekle zmarły Ghost Rider spotkał się z Zaratosem, czyli niezwykle potężnym demonem odpowiedzialnym za dostarczanie mocy Ghost Riderom od milionów lat. Johnny Blaze powoli przekonywał Zarathosa, aby pomógł mu w podróży w zdobyciu tronu piekła, na co Zarathos się zgodził, a ponieważ Mephista nie było na tronie z powodu swojego ogromnego przedsięwzięcia w Las Vegas, Ghost Rider bez trudu dostał się na tron i został nowym królem piekła, a korzystając ze swojego nowo nabytego autorytetu Johnny zwrócił sługi Mephista i piekielne pomioty przeciwko niemu, uwalniając przy tym uwięzione dusze. Wzmocnił również doktora Strange'a, żeby ten był tak silny, aby pokonał Mephista w walce jeden na jednego i nawet jeżeli Mephisto zdołał uciec i wrócić do piekła, to król Ghost Rider pokonał go za pomocą armii duchów zemsty z różnych czasów, co znaczy, że nasłał na Mephista całą armię najróżniejszych Ghost Riderów, po czym zrzucił Mephista z powrotem na ziemię, gdzie był przetrzymywany w niewoli przez nieokreślony czas. Potem Johnny zaczął łapać różne demony, które krążyły po ziemi i próbował zwerbować swojego brata Danego do swojej sprawy, ale Danny próbował przekonać Johnny'ego, aby opuścił swoją pozycję króla piekła, z racji, że jego dusza zaczynała psuć się przez demony, które wygnał, a tracąc kontrolę odebrał swojemu bratu moc Ghost Ridera i zrzucił go z mostu Manhattan, pozwalając Danemu utonąć, co było początkiem jego prawdziwego zwyrodnienia. W wyniku swojego zepsucia udał się do hotelu Inferno i uwolnił Mephista, aby mieć większą władzę nad demonami, z czego w drodze Mephisto powiedział Johnemu o zamiarze zjednoczenia podziemi przez Lilith, która też chciała zostać królową piekła, co doprowadziło do walki między doktorem Strange'em a Johnem, zmuszając doktora do przeniesienia go na Manhattan, po czym z duchem zemsty związał się jeszcze Punisher, Wolverine, Sara i Danny, który przeżył. W trakcie ich konfrontacji Danny dźgnął Johnny'ego ostrzem, usuwając z niego zepsucie, a doktor Strange wypędził pozostałe demony z króla piekła, dzięki czemu Johnny odzyskał świadomość. Podsumowując, Ghost Rider wykorzystał idealną sytuację do przejęcia piekielnego tronu, wykorzystując również wszystkie dostępne aspekty dzięki władzy nad niezliczonymi demonami.
A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co byście chcieli na kolejny film, jak i z kim chcielibyście zobaczyć konfrontację Johnny'ego. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!